Dawno nie jeździłem takim mocnym motocyklem, kurczę. <laughs> Cały czas na K T M-ie.
Ale ci powiem, że te mniejsze, jak, e, po tym jak docierałem twojego Tracera G T, tą siedemsetkę, to ci powiem, że bardzo fajny motor, nie wiem, czy sobie coś takiego mniejszego nie kupię.
Tak. Całkiem przyjemny, ale to musisz szukać. Myślę, że powinieneś sobie kupić nie taki właśnie, tylko adventure'owaty, żebyś mógł pojeździć po krzakach, bo taki szosowy masz, no nie?
Ale wiesz co, nie, nie, wiesz co, krzaki ja, u mnie odpadają, bo ja mam kręgosłup, ja miałem problemy z kręgosłupem, a teraz, a teraz jeszcze, jeszcze bardziej mam, więc skakanie na krzakach, kurczę, to trochę nie bardzo przy tym.
Ale tu ruch, kurde. Ale nie, chodzi mi o to, że polną drogą możesz pojechać, nie? Taką ładną, bo ja nie jeżdżę po, wiesz, po krzakach, w sensie...
Aha, no, no.
Krzaki to mam na myśli o taka polna droga, jak tu widziałeś.
Aha, aha.
Taka normalna i to wtedy powoli sobie jedziesz. Nie będę wyprzedzał, bo skręcamy tu zaraz.
Aha.
Chyba. A może kawałek dalej. W każdym bądź razie to wtedy byś te...
A spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy.
No to trzy miesiące, kurde, takie tego, no. No trochę wyjazdów parę tam było, coś byś pojeździł, nie?
O. Było, było, było. I to,
Pogoda była w tym roku taka, że ja pierdzielę.
i to tak, kurczę, ten, zobacz, praktycznie na przełomie miesiąca, lipca, sierpnia to się wydarzyło, nie?
Tak, to.
No, to, to kurczę, ten, to praktycznie sezon trwał jeszcze.
No właśnie. To jeszcze kurde. No tak, no wrzesień, październik praktycznie można było jeździć, nie?
No,
No to mało wyłączonych nie było.
tak jest. No ale to dobrze, że się tylko tyle stało, a nie więcej, że kurczę, że gadamy.
No tak, tak, właśnie o to chodzi. To też tak.
Tam, bo tam jeszcze sa samochód widziałeś, samochód stał jeszcze.
Tam te wszystkie...
E, równie dobrze mogłem w ten samochód uderzyć i nie wiem, czy byśmy teraz rozmawiali.
No właśnie, no.
Ten na poboczu, nie? A jakbym tam przywalił w niego, kurczę, to, to różnie by to było, nie?
To takie właśnie, o, to szczęście w nieszczęściu.
Tak.
Co się miało wydarzyć, to się wydarzyło, ale czegoś na pewno uczy i będzie przyjęte, można jeździć dalej, to i tak jest super.
Tak jest.
My w prawo, uwaga. Można jeździć dalej, dalej, kurczę, cieszyć się.
Tak jest. No błąd dla... Błąd mój taktyczny, tak jak żeśmy kiedyś rozmawiali, pamiętasz, jak takie przemyślenia mieliśmy, jak kiedyś się młody rozwalił, co żeśmy jeździli, tam gadaliśmy, ja mówię, że on to długo nie pojeździ. I, i tak jak mówiłem, tak się stało i na drugi dzień się rozwalił chłopina, nie?
Tak, tak,
Teraz już spokorniały jeździ, nie? A ten, a później Kamil zginął, to żeśmy gadali, że to świeżaki, nowicjusze, później tacy trzy czterolatkowie, a na sam koniec tacy jak my, którzy mają miliony kilometrów w siodle i ten, i e, nas, rutyna nas gubi.
tak, tak. Brawura i rutyna, o, rutyna.
No i, i rutyna mnie zgubiła, Fabiczku, bo ja jechałem za tym autobusem pa, ładnych paru e, kilometrów. Tam dosyć, dosyć mocne zakręty były, więc nie było możliwości wyprzedzania. No i ten, no i w pewnym momencie Mateusz mi tak na dupie siedział, e, wiesz, i na interkomie hasło to dawaj go. Ja mówię, ty, w zakręcie nie będę szedł, choć widzę, co się dzieje, e, nie będę szedł w zakręcie, wyjdziemy z zakrętu e, i kawałek prostej jest, to, to łykniemy go, nie? No i tak wiesz, wychyliłem się w zakręcie, spojrzałem, złożyłem się z powrotem I miałem taką kołychę zrobiłem, to też mój błąd i siedziałem bardzo blisko autobusowi na dupie, obserwowałem jego lampy, co on zrobi, czy będzie skręcał, czy będzie hamował, a nie spojrzałem na asfalt, nie?
Tak.
Że z delatacji centymetrowej tej smoły zrobiło się raptem takie piętnaście do dwudziestu centymetrów rozlane wzdłuż. No i akurat tylne koło na to najechały, dziękuję, do widzenia.
A i chuj z trakcji, z systemu, wszystkiego innego.
Ta, tam trakcja, za, tak jak, tak jak w komputerze wam pokazywałem później, jak żeśmy tam spotkali się i tam po jakimś tam czasie popili sobie troszkę i powspominali, co, co to ten, co żeś tam zapraszał wtedy na tą imprezkę, to no to widziałeś, trakcja zadziałała dwa razy, A B S i kontrolę, bajery, rowery, ale mnie dawno na motorze nie było.
Tak. Tak. No. Tak. Tak, właśnie o to chodzi, że to kurde mikrosekunda, kurczę i...
No. To z tego, z tej z czarnej skrzynki, co ją mam w motorze, co odczytaliśmy te wszystkie kontrole, to całe zajście do momentu zatrzymania, wyłączenia silnika trwało trzy sekundy.
No, to długo dosyć, nie?
No, no, ale motor jeszcze leciał, nie? Zanim wyłączyło silnik, a ja, e, ja praktycznie jedną sekundę zajęło to, że spadłem z motocykla. Czyli nie miałem żadnych szans na jakąś, jakąkolwiek reakcję, na nic.
No tak. No tak, tak. No ale tam co za reakcja, to wiesz, co, co tam, no żadna, co byś zrobił?
No żadna, no.
Nic byś nie zrobił, jak ty już bokiem jechałeś, kurwa, to już było, wiesz, lewo, prawo, do widzenia, kurwa.
No nic. Tak. Tak jest.
Wystrzelony. Taka sytuacja, no. No te, no my...
A motor się dobrze prowadzi, bo, bo, bo powiem Ci tak, że po tej naprawie całej ee, no wsiadłem, wiesz jak jeździmy, wiesz, że tego, tego z głowy się kurczę nie ten, nie, nie wypleni.
Tak. Tu nie.
Tak, nawet, nawet jak miałeś jakieś tam kurczę ten, ee, jakieś e, no, zajścia na drodze czy coś, kurna, traumatyczne czy coś, to, to i tak dalej ciągnie, kurczę, jak ktoś ma we łbie jeżdżenie i w żyłach benzynę, to, to będzie jeździł. No, B M-ką swoją, jak ją sprawdzałem, to akurat wracałem z Iławy, no i tak w Ostródzie mówię, a wskoczę kurczę na tą, no ekspresówkę i pociągnę. No i tak.
A to ty na kołach wróciłeś nią?
Nie, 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 bo ja w, w, w ten czwartek, jak już się tak ładnie zrobiło, to mówię o dwunastej jest ładnie, polecę sobie do Iławy, tam zawiozę kurtkę do reklamacji, bo mi obiecali, że mi naprawią.
Aha. No.
No i ten, no i wziąłem kuferek, wrzuciłem kurtkę i pojechałem, nie? No i wracając, wskoczyłem na ekspresówkę, mówię, zobaczę, jak się będzie zachowywała. No i oczywiście ją tam odkręciłem, nie? Tak po naszemu. Tak jak pamiętasz, jak ze Stegny żeśmy wracali, co dwa razy żeśmy się tankowali, nie?
Tak, <laughs> tak. Tak.
Ze Stegny do Olsztyna, no, no to wiesz, jakie tempo było. No to, no to tyle samo pociągnąłem też B M-eczką, nie? Eee, no i powiem tak, puszczałem ją, wiesz, czy, czy nie ściąga nic, czy jedzie prosto.
A nie wężykuje?
No, Nie, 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 właśnie ani nie ma simy, ani ten, ani nie ciągnie jej, zobacz, no ja teraz też jadę na stojąco i też był taki moment, że tutaj rękę puściłem i w ogóle, i w ogóle nie ten, w ogóle nie trzymam kierownicy, jakby coś nie było halo z, zawie- z zawieszeniem, z ramą e, i z całym tym sprzętem, który odpowiedzialny jest za, za trakcję, to, no to tutaj wyciągnęło, kurczę, strasznie, nie?
Lewo. Tak, tak.
No odbudowana jest dobrze, bo mówię, przyjmował ode mnie człowiek, taki podstawowy pracownik serwisu, później temat przejął dyrektor, e, przepraszam, kierownik e, serwisu motocyklowego, a za trzecim razem jak pojechałem po motor, to wydawał mi już dyrektor salonu.
Tak.
Motocykl, e, pokazywał wszystko, panie Pawle, wszystko jest gitara, e, no i ten, no i do mnie, e, do mnie dzwonił, jeszcze się pytał jak tam, co i jak, bo tam jeszcze parę niuansów wyszło takich, że pogubili śruby od rzeczy akcesoryjnych, więc się pytałem, ile to będzie kosztowało, no to podesłałem im linki.
Tak.
Ja mówię, jeżeli wam się uda od Wunderlisia e, kupić same śruby, no to kupujcie, jeżeli nie, no to ten uchwyt kosztuje dziewięćset złotych, nie?
Oddzielnie, tak.
Mówię, ja miałem tutaj,
O, uwaga. No.
ja miałem takie ten, ja miałem oryginalne zdjęcia i wysłałem, że to wszystko było tak jak należy. I mówię, chciałbym tak samo odzyskać to po naprawie. Więc tak e, ci powiem, że taki e, mało przykładający się mechanik, prawdopodobnie tam w tym serwisie pracuje, e, który no, takim bałaganiarzem jest, bo jakby podkładał sobie wszystko, poopisywał sobie, co to jest, czy tam poskręcał do kupy, mówię, tak jak ja nie znam motocykla. A, osłony te, te pługi pod silnikiem jeszcze też były wymieniane. No jeszcze się człowiekowi przypomina, więc trochę kwota się zrobiła, nie? Ale wiesz co, jak patrzyłem, to e, z tego wszystkiego najdroższy był reflektor.
Będziemy jechać.
Wiesz?
Ile?
osiem tysięcy.
No kurde.
No. Ten motor, Bartek, mógłbym naprawić sam, jakby wszystkie części kupił sobie na Allegro. Wiesz za ile? Podliczyłem wszystko, co oni kupili.
Pewnie za dwie dychy.
dziesięć tysięcy części.
Co ty gadasz? O.
No. No reflektor na, reflektor na Allegro z mojego rocznika.
Pora. No bo chodzi, że używki w częściach.
Tak, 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 za dwa tysiące z kawałkiem, nie? Ty, a my mogliśmy w sumie pojechać w ogóle starą drogą tą, starą szesnastką, zobaczyć jak idzie ślad. Tak jak kiedyś jeździliśmy.
To, to możemy wracać tamtędy, bo, bo ja, ja chciałem tutaj, bo zobacz jaki tu kurde widoczek.
Jak będziemy wracali, no. No.
A nie wiem czy tu byłeś, ale tu ładnie, w ogóle fajna droga jest, nówka asfalt teraz. Do samego Mrągowa tu mamy nówkę asfalt. Tylko nie wiem jak on się zaczyna tam z tyłu, nie?
Aha. No.
Do tego, gdzie, gdzie się zaczyna.
No dobra, to się przejedziemy. No, to Paweł wam opowiedział historię swojego motocykla. O, pa, jaka chata stoi, kurwa.
No.
Bajera.
Także uważajcie na siebie. Sezon kończymy w całości, przygodami. Nieważne, czy zrobisz milion kilometrów na motorze i tak jak motor cię będzie chciał sponiewierać, to cię sponiewiera.
Aha, to ja też powtarzam, no co się ma wydarzyć, to się wydarzy. Jeździmy różnie, sami wiecie, jak jeździmy, jak ja jeżdżę, jak chłopaki, którzy ze mną jeżdżą, nie jeżdżą wcale inaczej jak ja. Więc kurczę, ale wieje.
No.
Więc e, co ma być, to się po prostu, co wam przypisane, to przypisane i tyle.
Tak jest.
Nie macie za specjalnie na to wpływu. Błąd taki to też wpływ na ten błąd, jaki, jaki miałeś. No żaden, po prostu się to wydarzyło, bo była taka sytuacja i koniec.
Tak jest. Tak samo jak dwa lata temu, pamiętasz na X R, co mi rękę połamał też przed wszystkimi świętymi.
Tak.
I kurczę, uciekł z miejsca wypadku.
Tak, no właśnie.
Uderzył mnie lusterkiem tylko. Niby nic, nie?
Niby nic, no właśnie. Do tego, ale mogło być grubo.
No tak, jak tam parę centymetrów by szedł, yy, bardziej by go wyrzuciło z zakrętu, no to by mnie zabił.
Właśnie, to jest to, kurde.
A, a jeszcze ci powiem, co moja kobieta powiedziała, nie? Przecież moja, moja kobieta pracuje w branży, tak jak naprawdę by można by rzec i powiedzieć, bo pracuje na chirurgii urazowej. Powiedziała, że następnym razem to mnie na części odda. Nieźle, co?
<laughs> Kurwa, tam coś przechlane, kurwa, coś się nadaje jeszcze.
<laughs>
Oczy chyba, nie, też nie.
Też nie. Do eksperymentów chyba na części, kuźwa.
No.
Ach,
Dobrze, pożartować można, no.
tak jest.
Zobacz, jak tu ładnie, kurde. Widziałeś, jakie fajne te...
Ładnie, ładnie, ładnie.
Zobacz, jaki asfalcik w ogóle, tylko trzeba by się przejechać nim całością, bo ja nie wiem, dokąd on idzie taki ładny, nie?
Aha.
Ale to super. E, fajna ta dróżka. O, do Gizewa też jest droga? O, asfalt był, ale, ale taki, kurde, na, na Adventure'a, a nie na Racera.
Aha.
<laughs> No, zajedziemy sobie w Mrągowie na kawkę do Maka, nie?
Tak jest. No. Do McDonalda chcesz?
No tak, no bo gdzie indziej.
A, to można ciasteczko jakieś wziąć, kaweczkę.
Tak, a jak tam mamy gdzieś wjeżdżać, nie chce mi się. Zresztą w mieście to będzie, wiesz, yy, pozamykane.
Tłum jeszcze.
Nie, pozamykane będzie.
Którą masz godzinę w ogóle teraz? Bo u mnie zegarek się chodzi.
trzynasta trzydzieści siedem.
A. Kurde, jak się boję tych zakrętów teraz, człowieku.
A cze czemu?
<laughs> No nie, nie wiem, jakoś tak wiesz, dawno nie jeździłem. Tym adventurem małym to ja jadę, wiesz, sześćdziesiąt pięć na godzinę. No nie, no nie, no, no przesadzam, no sto dziesięć.
To my też wiele więcej nie jedziemy teraz.
Ale jakoś, wiesz, nie mam żadnego zaufania ani do asfaltu, ani do opon, ani do niczego innego. To tyle, że pojechać.
No.
Ale w ogóle tak, jak miałbym powiedzieć, to mamy sześć stopni na umie, pokazuję, nie wiem ile u ciebie.
siedem. Jadę za tobą trochę cieplej od silnika twojego.
<laughs> Jest, kurczę, jest mi ciepło cały czas.
<laughs>
W ogóle nie marznę nigdzie.
Mi też.
W ogóle, ani w stopy, ani w ręce, dłonie.
Nie, nie. No ale żeś się dobrze ubrał.
Tak, ja jestem ubrany fest, no.
No, no ja też rzuciłem sobie midlayer na Outlaście.
Tylko
E, mam ten, mam e, membranę założoną, goreteksową, no i kurteczkę, nie wiesz, no. Zimowe rękawiczki, buty na Goreteksie, także nie jest źle.
No to u mnie z mojego zimowego zestawu, o którym wam widzowie już opowiadałem na YouTubie, to zmieniłem tylko buty, bo buty wziąłem membranowe na Goreteksie, ale City takie bardziej sportowe, bo na tamtych, tamte buty, które mam adventure'owe, to są bardzo wysokie i po prostu bardzo trudno by mi się zmieniało biegi. Nie mógłbym nogi włożyć pod, pod dźwignię zmiany biegów, a tak sobie na spokojnie można jechać wtedy. I też jest mi ciepło, jak na razie. Inaczej, czuję może jakiś chłodek w nogach, w stopach, ale, ale nieznacząco w ogóle.
Ja to mam luksus w nogi, bo u mnie cyce grzeją, nie?
A, no trochę cieplej masz, patrz jaki widoczek, kurde, fajny. Uprzedzę go, bo nie będę tutaj czterdzieści na godzinę jechał.
Dobra.
Na spacerku.
My też w sumie na spacer żeśmy wyjechali.
No tak, tylko <laughs>
Konie wy, wyciągnęli i <laughs> przewietrzyć.
taki spacerek motocyklowy trochę inaczej wygląda jak spacerek samochodem taki. Ale rewelacja, kurde, trzeba się...
Ta, taka żmija, zobacz Fabik, widzisz? Tu też takie żmije, delatacje są.
Tak, no.
Widzisz, jakie szerokie, porobione?
W tym.
No.
Yy, chciałem powiedzieć, że mamy teraz w ogóle już listopad. No i jak w listopadzie to nie pamiętam, kiedy jeździłem motocyklem. Kiedyś jak miałem dwadzieścia pięć lat. Ale nie... Od dawien dawna nie jeździłem.
Ja w tamtym roku jeździłem w listopadzie, na pierwszego listopada do Kamila tam pojechałem, do, do Krzyża, postawić mu świeżkę. I było cztery stopnie, to już też było nieciekawie, ale miałem, miałem założoną taką kurtkę puchową, midlayerową z zestawu, no i mi było ciepło.
To, no to tutaj ten. O, ładnie. A, cmentarz tu jest.
No ładnie, co? Kurczę.
Piękny widok, nie?
No.
Na Mrągowo. Tutaj takie właśnie góry są i dlatego też wtedy chciałem jechać. Cmentarz, no ale ludzi dużo.
Bo dzisiaj dzień zadusznych, tak naprawdę to dzisiaj też można postawić, nie?
Tak.
Wczoraj było rodzinnie.
A my wczoraj, ja wczoraj zajechałem do Kamila, tam trochę ogarnąłem, nikogo nie było, wiesz, tak kurczę. Myślałem, że ktoś tam... Z...
Było, ale wiesz co, to
Może Wrona zajechał, bo Wrona mi pisał, że mnie mijał, nie? A oni jechali dopiero do Lidzbarka, a wiem, że Wrona tam w Lidzbarku ma też rodzinę całą, to może i zajechał, nie? Piotruś.
no, e, jeśli chodzi o mnie, to jestem zdania, że miejsce, gdzie ktoś zginął, to nie jest dobre miejsce do pamiętania, nie?
Nie, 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 ale wiesz, no nam jest, nam jest bliżej, no kurczę.
Ale jak, e, e, tak, mamy tutaj pamiętasz, tak czy inaczej pamiętasz o gościu, nie? A nie, a nie, że nie pamiętasz w ogóle po prostu.
Tak.
A tak to pomyślisz sobie, ale no nie pojedziesz do Ciechanowa przy takiej temperaturze motocyklem, to ewentualnie można byłoby
No nie. To też czterdzieści pięć kilometrów w jedną, w drugą to można tam machnąć, nie?
tak, się przejechać spokojnie, nie? A ruch duży był wczoraj?
Wiesz co, był ruch, strasznie dużo to było na tym, na stronę Lidzbarka zawalone, bo tam, wiesz, ludzie jechali do, na cmentarz, nie?
Tak.
To tam się przeciskałem, bo tam korek straszny był, bo chyba ruch był tak puszczony, że tutaj od Dywit wpuszczali, a przez Kiźliny wypuszczali, wiesz, tak mi się wydaje.
Aha, no.
I wiesz, i strasznie duży ruch był, no to mówię tak, poleciałem tutaj, się poprzeciskałem, to e, na motocyklu dwadzieścia pięć minut się przeciskałem z Olsztyna z wylotu do cmentarza.
O, no.
Bo taki ruch był, wiesz, kurczę, że tam no ciężko było, tam autobusy jechały, jakieś ten, jakieś ciężarowe jechały, samochody, e, wiesz, jechały z tego, z, z Lidzbarka, nie?
Kurna. Rzuciło ją, kuźwa. No.
To tędy policja puszczała, natomiast wszystkie osobówki, które chciały wracać tędy, to były cofane i przez Kiźliny, nie?
Tak, tak.
Z cmentarza, to, to nie puszczali. Ale mówię, i tak był ruch, i tak był ruch, tam dojechałem sobie na, na Lidzbark. W Lidzbarku chwilkę tam kawkę sobie wziąłem, kurczę, wypiłem sobie na tym. Seba zapraszał, ale mówię, nie będę mu się zwalał na dupę, kurczę, tam do domu w święta. Trochę tak nie wypada, jakby no co więcej było czy coś, no to ewentualnie można było zajechać.
No tak, to by zajechał, zbił pionę w garażu i tyle, nie?
Tak, a tak mówię, nie, nie tego, nie zawracałem gitary. E, mówię tam od tego, jak już z Lidzbarka to sobie poszedłem na ten Bartoszyce Biskupiec i później ten, w Biskupcu zatankowałem i na Olsztyn przydzidowałem, kurczę, i mówię, i zrobiłem sto siedemdziesiąt kilometrów śmiechem, żartem, nie?
No właśnie.
No, także, kurczę, no ja mówię, ja mam taki niedosyt jazdy, kurczę, nie?
Chciał, nie chciał. No tak, ale ja też, mnie też, kurczę, jak sobie pomyślę, że tyle teraz nie będę jeździł, to kurczę, w zeszłym roku to jeszcze w listopadzie byłem w tej Hiszpanii, teraz niby też miałem jechać, ale te powodzie, wszystko i w zasadzie i też,
No. A wiesz, że chłopaki pojechali?
wiem, wiem, oni pojechali na Sardynię, nie?
Tak, tak, tak.
Ja wiem, bo e, chcieli przyczepę ode mnie, ale się okazało, że na moją pięć motocykli nie wejdzie, nie?
Yy, no, no, bo ten... Yy, Bocian pojechał, Lesiu pojechał, yy, Wisienka, yy, Lesia ten, Lesia syn.
Przerabiali to, co mieli. Tak. No.
Jeszcze ktoś.
Nie, no super, kurde.
Ktoś G S-em. Co?
Tam pogoda jest, nie?
No.
Pogoda jest, tu w prawo. Pogoda jest i będzie pogoda jeszcze tam. Taka tam między piętnaście a dwadzieścia dwa stopnia, może nawet cieplej będzie.
Fajnie, kurczę, nie?
No, a te, ja patrzyłem to, mówię, kurde, no, na ten Dzień Niepodległości gdzieś by pojechał, to patrzyłem, może na Chorwację pojadę, no. Sobie na trzy czy cztery dni.
A powiedz, ile stopni?
Bo tam też będzie, no, między piętnaście a dwadzieścia. Teraz jest, dzisiaj jest tam dwadzieścia chyba trzy, więc jest ciepło, ale kurczę, ma zmienić się front, nie?
Aha.
To wiesz jak jest. To tak jak i u nas. Dzisiaj jeździmy, jutro już nie pojeździsz na pewno.
No.
Tyle, no, ale gdzieś bym pojechał, kurczę, nie wiem, zobaczymy.
Nie.
O, pokaż tą B M W. <laughs> To ten gość całą drogę opowiada właśnie. <laughs> Starszy pan na B M W.
No nie taki starszy to. pięćdziesiąt plus!
<laughs> Jak ja na siebie mówię starszy pan, kurwa.
Poczekaj.
Do tego. Dobra, jedziemy sobie na kawkę. Także te, dzięki, że pooglądaliście, posłuchaliście opowieści. My taki sobie o jesienny rundalek jeszcze wyszedł jeszcze razem, z czego bardzo się cieszę.
Ja tak dzisiaj do roboty poszedłem papiery porobić, patrzę, Fabiczek pisze, kurczę, rundalek, no to co?
Kurczę.
Ubieram się, nie?
<laughs> Tak.
Długo nie trzeba.
<laughs> Właśnie o to chodzi, fajnie. No.